Miłośnicy wina będą mogli świętować zbliżające się zbiory. Szansa ku temu będzie już w najbliższy weekend w Rybnej pod Krakowem. To właśnie tam odbędzie się uroczysta inauguracja Jurajskiego Szlaku Winnego, który ma udowodnić, że polskie wina to już nie tylko atrakcja turystyczna, ale poważna konkurencja dla trunków z Włoch, Francji, Portugalii czy Mołdawii.
Zbiory zbliżają się wielkimi krokami i dlatego też postanowiliśmy w najbliższy weekend świętować to wielkie wydarzenie dla winiarstwa. Fakt faktem, do zbiorów jeszcze około miesiąc, natomiast jest to już świetny moment po to, żeby wspólnie z naszymi gośćmi, klientami cieszyć się i degustować. Szykujemy imprezę, która będzie inauguracją nowego szlaku winiarskiego, który powstaje na terenach w najbliższej okolicy Krakowa, Jurajski Szlak Winny. Podczas imprezy oprócz degustacji naszego wina można będzie zdegustować również lokalne przysmaki i wziąć udział w kilku atrakcjach, zabawach, które przygotowaliśmy poza konkursami, między innymi koncert zespołu na żywo, czy jeszcze kilka innych atrakcji, o których dzisiaj jeszcze nie chcę zdradzać.
Spotkanie będzie również okazją do przekonania się, że polskie winnice nieprzypadkowo są coraz częściej doceniane na arenie międzynarodowej. Kluczem do sukcesu jest nie tylko doświadczenie, ale również bogactwo naturalne naszego regionu, żyzne gleby oraz pasja.
Często się spotykam z taką opinią, że w Polsce nie można zrobić dobrego wina. Żeby się o tym przekonać, to zapraszam w najbliższą niedzielę na naszą winnicę i chętnie podyskutuję. Ja osobiście uważam, że można, da się. Pijemy naprawdę świetne polskie wina, które niczym nie ustępują winom z typowych krajów winiarskich. A tego, co nam tak naprawdę brakowało, to przede wszystkim tradycji i doświadczenia. W bardzo krótkim czasie, w przeciągu dosłownie 10 lat nauczyliśmy się robić wina, które już nie tylko są winami pijalnymi bez wad, ale są naprawdę winami, które z powodzeniem konkurują ze świetnymi zachodnimi winami. Na pewno ciągle to jeszcze jest bardzo daleko za krajami, które są typowo winiarskie, które mają tradycję i mają tą wiedzę przekazywaną z dziada pradziada. Natomiast wiedza, którą posiadają nasi winiarze, instytucje, które się angażują w pomoc, czy to uczelnie, czy bardziej komercyjne przedsięwzięcia, to wszystko powoduje, że nasze winiarstwo już dzisiaj nie jest amatorskim czy hobbystycznym zajęciem, tylko już możemy śmiało powiedzieć, że to jest nowa gałąź gospodarki, a może nie tyle gospodarki, co turystyki, bo dla mnie wino w Polsce, winiarstwo w Polsce jest wprost związane z turystyką, jest to bardzo ciekawe zjawisko. Ludzie chętnie przyjeżdżają do winnic, żeby zobaczyć, jak to wygląda, jak rośnie winorośl, jak produkuje się wino i przy okazji też chętnie kosztują. A dzięki temu, że w okolicy winnic często są różne ciekawe punkty widokowe, no to w całości składa się to w bardzo fajny, perspektywiczny projekt.
Winobranie w Rybnej to dwudniowe święto wina organizowane przez Stowarzyszenie Wokół Rybnej, Województwo Małopolskie, Winnicę Jura, gdzie odbędzie się pierwszy dzień wydarzenia, oraz Winnicę Zagrabie, gdzie na niedzielę zaplanowano główną część atrakcji.